Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj w temacie naszego wideo jest, są córeczki tatusiów. To znaczy ja też, między innymi, tak twierdzi moje rodzeństwo, że byłam córeczką tatusia. Ja jestem zupełnie innego zdania. <laughs> Ale powiedzmy, że wszyscy tak uważali i jeśli się przyjrzę mojemu życiu i temu, a jakie relacje mam z mężczyznami, to e, jakie mam relacje z moim ojcem, to i jakie wybory dokonuję, to pewnie to, to jest prawda. Moje, moje mm, uczucia do mojego ojca były bardzo pomieszane od, e, przepraszam, muszę zmienić pozycję, od e, wielkiej e, jakby traktowania go jak pewnego rodzaju guru, e, e, wyroczni, e, kogoś, kto ma zawsze rację, po e, nienawiść czasami, gdy widziałam, jak się zachowuje podczas e, słabości swoich, e, podczas picia alkoholu na przykład. E, nienawidziłam tego i wiele też e, rzeczy, jako ja byłam bardzo świadomym dzieckiem, więc e, nieświadomie <laughs> widziałam te rzeczy i, i po prostu miałam do niego pewien uraz i wręcz taką troszeczkę pogardę, ale jednocześnie, jednocześnie miałam też, no, traktowałam go jak guru, jako takiego, co wszystko, osobę, która wszystko wie i taką, no on mnie chyba traktował jak córeczkę swoją, chociaż ja naprawdę tego tak bardzo nie, nie, nie widziałam. Co w związku z tym, jak to się przekłada na moją rzeczywistość? Wiele, e, przekłada się to w ten sposób, że jako córeczka tatusia będziesz bardzo lojalna wobec swojego ojca. Będziesz bardzo lojalna wobec swojego ojca, czy to chodzi o związek, czy to chodzi o finanse, czy to chodzi o ogólne spostrzeżenie, spojrzenie na świat. Bo ja z mojej relacji z tatą przyjęłam bardzo dużo jego spojrzenia na świat. Mój tata był bardzo krytyczny, z jednej strony był uczciwym człowiekiem i, ta, i, i generalnie bardzo pracowitym człowiekiem, ale troszeczkę miał takie... Mm, Po, podchodziło to pod e, narcyzm, czyli ja jestem najlepszy, ja umiem wszystko najlepiej, ja robię, robię wszystko najlepiej, wy się do niczego nie, na, nie nadajecie. E, no i oczywiście przez to e, nasze poczucie, moje poczucie wartości było bardzo zaniżone, tak mi się wydaje, e, bo, bo ja byłam tą osobą, która nigdy nie wzburzała się, która nigdy nie mówiła, że coś mi nie pasuje. Zawsze chciałam, żeby byłam takim negocjatorem, jak to się mówi. Osobą, która za, e, zacisza, zacisza, czy jest to inne słowo na to, załagadza konflikty w rodzinie. Oczywiście bokiem mi to trochę wyszło w dorosłym <laughs> życiu, dlatego że um, gdzieś ta moja złość, gdzieś ta, ta, ta moja gorycz zaczęła się później wylewać Czy to w postaci depresji, czy w jakiś inny e, sposób. Nie, nie na dobre mi to do końca wyszło, ale wracając do tej relacji męsko-damskiej z ojcem. Jako córeczka tatusia możesz być bardzo lojalna wobec swojego ojca i wręcz sabotażować swoje związki, bo twój związek jest już z ojcem. To, nie, to oczywiście to nie jest fizyczny związek, to jest związek emocjonalny. I poprzez to, że ty jesteś mu bardzo wierna, lojalnie wierna, trudno jest ci nawiązać jakąś relację, dlatego że ty jej sabotażujesz najnormalniej w świecie. Druga sprawa, taki minus bycia córeczką tatusia, to jest przekonania, które miał ojciec. Ja bardzo dużo przekonań ojca jakby przesiąkły przeze mnie jak gąbka, no bo skoro on był takim guru, wszystko wiedział, no to ja oczywiście wierzyłam w to, co on mówi. Nie bardzo mi to wyszło na, w życiu dorosłym, dlatego jakby na pozytywnie, dlatego że wiele tych rzeczy, które on wtedy wierzył, są nieadekwatne do tej rzeczywistości. Ustrój się zmienił. Ja mieszkam w innym państwie, ale bardzo, bardzo, bardzo wiele rzeczy, które on był przekonany, że są prawdą, po prostu utkwiły mi w głowie. A moja lojalność nie pozwalała mi przez długi czas wyjść poza ten e, szalony kręg. Co Ci mogę polecić? Jeśli chodzi o związki damsko-męskie, to możesz przyciągać dwa rodzaje e, e, związków. Taki, który będzie zupełnym przeciwieństwem, który będziesz była w wybierała sobie mężczyzn, którzy są dużo od Ciebie słabsi, którymi Ty możesz kontrolować, którym Ty będziesz się czuła górą. No ale czy to na dłuższą metę da radę wytrzymać, przetrwać czasu? Oczywiście nie, bo się znudzisz, bo powiesz, że to nie jest ten, że on się do niczego nie nadaje. No, drugi, e, drugi e, rodzaj związku to oczywiście będziesz miała związek taki jak z ojcem, e, czy będziesz przyciągała takich facetów jak twój tata, których będziesz chciała cały czas leczyć. No bo tak, no bo jako dziecko leczyłaś swojego ojca, chciałaś część jego ciężaru wziąć na siebie, no jako lojalne dziecko yy, chciałaś mu po prostu pomóc. Więc w moim przypadku z narcystycznym rodzi- yy, rodzicem to ja wzięłam część winy, że widocznie coś ze mną jest nie tak, że mój ojciec nie pokazuje mi uczuć, że jest oziębły, e, że nie potrafi ze mną rozmawiać. No na pewno była to moja wina. No kompletnie była to moja wina. I teraz w tym życiu, mm, znaczy może teraz już nie, ale było tak, że przyciągałam mężczyzn, którzy w ten sposób właśnie się zachowywali. No I mogłam, to, był, to jest taka szansa dla nas wtedy, że możemy uzdrowić to, to nasze wewnętrzne dziecko, które czuje się nieadekwatne, które się cały czas czuje gorszej i, i, i że coś złego robi. Albo, albo po prostu możemy uwierzyć, że to faktycznie jest coś z nami nie tak, że ta osoba nas tak traktuje, a nie inaczej. Prawda jest taka, że jeżeli ktoś jest emocjonalnie zimny, to będzie zimny, czy z tobą, czy z kimś innym. Oczywiście ludzie się zmieniają, ale generalnie to, no sorry, to przecież nie jest twoja wina, że ktoś jest zimny emocjonalnie, nie pokazywać, nie pokazuje uczuć e, i nie wiem, co tam jeszcze. Więc trzeba się nad tym głęboko zastanowić. Co ci mogę doradzić jeszcze w ogóle? No przede wszystkim trzeba uleczyć te relacje ojcowskie, znaleźć jakiś złoty środek tego wszystkiego, e, uwierzyć, że mężczyźni nie są tacy albo tacy i zadać sobie pytanie, jaki związek, przede wszystkim chyba najważniejsze, zadać sobie pytanie, jaki związek będzie funkcjonował dla ciebie. Bo my trzymamy się archeotypów, próbujemy kopiować coś, co nie, nie funkcjonuje dla nas. Ale jeśli spojrzysz na świat jako świadomość i wyjdziesz poza ten czarodziejski krąg tego, co powinno być, jak co powinno wyglądać i zadasz sobie pytanie, co funkcjonuje dla mnie, wtedy zmienia to całą postać rzeczy. I zmienia też jakby odpowiedzi, które mogą do ciebie przyjść. Tym pozytywnym akcentem, jak zwykle, kończę moje wideo. Zapraszam na moją stronę w w w kropka agnes holistic life kropka com, gdzie również oferuję gratisową konsultację przez Skype, jeśli nie mieszkasz tu na miejscu w Wiesbaden albo w okolicach. Tymczasem życzę Ci dużo wytrwałości. Pozdrawiam, buziaczki. Cześć!